Znajdujemy się nad piękną wodą w okolicach Poznania. To już drugi dzień mojej zasiadki. Pierwszą noc i kawałek dnia spędziłem na przeciwległym brzegu. Niestety nie udało mi się kompletnie nic złapać, nie zauważyłem też obecności ani jednej ryby, więc postanowiłem po prostu przenieść się na drugą stronę, gdzie było widać kilka pokazujących i spławiających się amurków. Postaram się je złapać. Wytypowałem już dwa miejsca. Jeden troszeczkę dalej znajdujący się od mojego miejsca, czyli niestety wchodzi w grę tutaj wywózka, a drugie właściwie niedaleko, myślę z 25-30 metrów od mojego brzegu. Postaram się być może nawet tam zarzucić, jeśli się uda. Chciałem Wam pokazać dwa zestawy i dwa sposoby nęcenia, które wybrałem właśnie na drugi dzień i drugą nockę mojego tutaj pobytu i powiedzieć Wam, dlaczego akurat tak to robię. Jak wspomniałem, pierwsze miejsce, które wytypowałem, znajduje się praktycznie nad samym przeciwległym brzegiem. Jest to pas wyciętych drzew, pełno kołków, pełno patyków. Wchodzi w grę wyłącznie wywózka i prawdopodobnie hol też z pontonu. Dlatego postanowiłem użyć takiego zestawu. Składa się on z plecionki miękkiej przy haczyku i z kawałka sztywnej żyłki chodling przy klipsie. Powód, dla którego w ten sposób to zamontowałem, a nie inaczej, jest taki. Przy tak dalekiej wywózce nie ma możliwości, jest możliwość, ale nie jest to do końca wygodne, żeby co godzinę, dwie, trzy przerzucać czy sprawdzać stan zestawu. A jak popatrzy się do tej wody, to widać po prostu masę drobnicy i sporo takich właśnie małych amurków, które mogą wielokrotnie brać do pyszczka przynętę i cały zestaw i go po prostu niestety wypluwać. To się zdarza na porządku dziennym każdemu z nas. Nie chciałbym dopuścić do tego, że po kilku takich zasaniach i wypluciach gdzieś ten przypon się gdzieś tam zaplącze, czy wbije w patyczki, które niestety zalegają w dużej części dno. I stąd właśnie taki zestaw. Ten kawałek sztywnej żyłki, którą tutaj mamy, powoduje to, że ten zestaw nigdy nam się nie splącze, czy tam nie zetknie kulka razem z klipsem i zapobiega to po prostu zahaczaniu się haczyka o resztę zestawu. Za każdym razem, kiedy ten haczyk będzie zassany i wypluty, sztywność tego materiału powolutku nam będzie ten haczyk z przynętą od ciężarka odciągać. Z tego powodu również właśnie zamontowałem pop-up. Przy takich dalszych wywózkach i w ogóle generalnie staram się łapać na przynęty, które same się, że tak powiem, resetują. To znaczy po zasaniu i po przesunięciu zestawu one zawsze powracają do tej swojej pierwotnej pozycji w dalszym ciągu, czekając ewentualnie na branie. Resztę zestawu dopełnia bezpieczny klips w wersji Weed, dedykowany pod zielsko, ale tak samo skutecznie spisuje się na zaczepy.
Ma on bardzo szerokie uszko, w które wsadza się ciężarek i wyciętą lekko gumkę, przez co ciężarek spada w ten sposób, bardzo prosto, bardzo szybko, przy samym braniu już. Nie dopiero jak zaczepi się o zaczep, nie dopiero kiedy wplącze się w zielsko, tylko już bezpośrednio po braniu ciężarek wypada. Jest to o tyle mi potrzebne, że łowiąc w zaczepach, przy takim dystansie jak tutaj, moim zdaniem jest to po prostu nieodpowiedzialne i niebezpieczne dla ryby, żeby łowić z ciężarkiem niespadającym przy braniu. W 9 przypadkach na 10 ten karp czy amur automatycznie wchodzi w zaczepy i wchodzi w grę ewentualnie jeszcze siłowe wyszarpywanie gdzieś za żyłkę czy odplątywanie pomiędzy kołkami, ale w dużej części takie manewry się nie udają. Dlatego uważam, że przy takim łowieniu wyłącznie klipsy i wyłącznie w wersjach, które powodują ich automatyczne wypięcie się przy braniu. Ostatnim i oczywiście najważniejszym elementem zestawu jest haczyk. W tym razem zdecydowałem się użyć haczyk, który nazywa się Fang Uni. I jest to po prostu taki klasyczny kształt o szerokim łuku kolankowym i zaostrzonym do środka ostrzem. Dzięki takiemu właśnie kształtowi ten haczyk bardzo głęboko wchodzi w mięso ryby i już tam zostaje. Rzadko się zdarzają na tym haczyku wypięcia. Dlatego właśnie jest to mój wybór, jeśli chodzi o łowienie w zaczepach na dalekich dystansach. Jako przynętę zastosowałem pop-upa 20 mm Tangerine Dream, czyli mandarynkowy sen, powiedzmy. Jest to przynęta o zapachu mandarynkowym z serii Instant Action. To jest przynęta po prostu bardzo, bardzo mocno aromatyczna, przeznaczona do szybkiego łowienia. No a w takiej temperaturze wody amury naprawdę muszą być czymś przytrzymane, bo jeśli zastosujemy jakieś przynętę o małej ilości powiedzmy takiego wizualnej atrakcyjności i powiedzmy zapachu, to one bardzo często po prostu mijają to i szukają jakiegoś miejsca, w którym znajdą więcej pożywienia. Z uwagi na to, że wywożę dość daleko i że dno pokryte jest dość dużą ilością drobnych patyczków, które mogłyby gdzieś tam unieszkodliwić mój zestaw, wbijając się na grot haczyka, zdecydowałem się wyeliminować zanęty wszystkie rzeczy, które ściągają drobnice. Pozostałem wyłącznie przy kulkach w rozmiarze około 20 mm rozsypanych na bardzo małym obszarze. Jednorazowo na wywózkę wywożę około niecały kilogram kulek. Wydaje się to być może bardzo dużo, natomiast o tej porze roku amury mają taki metabolizm mają tak przyspieszony metabolizm, że są naprawdę w stanie pożreć bardzo dużo zanęty, dlatego taki kilogram przy kilku amurach to naprawdę nie jest zbyt duża ilość. Kiedy na naszych rodzimych łowiskach łapiemy amury, niejednokrotnie zużywamy setki kilogramów kukurydzy i po sprawdzeniu kamerą kilka godzin po wywiezieniu zanęty okazuje się, że dno jest całkowicie wyczyszczone. Także jeśli chodzi o amury o tej porze roku, przekarmienie łowiska właściwie jest chyba nierealne.
W odróżnieniu od tego pierwszego miejsca, drugie miejsce chciałbym z uwagi na bliższy dystans, jaki mnie tam dzieli i czystsze dno, chciałbym właśnie spróbować zrobić troszeczkę zanętę drobniejszą, dosypać dużą ilości ziaren, pokruszonych kulek, stworzyć taką de facto chmurę zanętową przypominającą to, czym właściciel łowiska karmi tutaj swoje ryby. Rozmawiałem z właścicielem, mówił, że karmi tutaj ryby regularnie dookoła brzegu mieszanką kukurydzy, żyta, konopi i innych tego typu drobnych elementów. Wszystko to jest dość mocno rozgotowane, jest to smużąca taka zanęta i chciałbym w jakiś sposób odwzorować to, co on robi. Być może te ryby będą do tego podchodzić z mniejszą ostrożnością. Dlatego zdecydowałem się użyć mieszanki konopi z dodatkiem papryki chili. Ryby bardzo lubią ten ostry, ostry smak. Jest to wielokrotnie używane przeze mnie i w przypadku łowienia amurów i karpi. Do tego pokruszone kulki i kulki w całości Tangerine Dream, czyli mandarynka serii Instant Action. Do tego jeszcze pomielone orzechy tygrysie, które mam gotowe już w opakowaniu, nie muszę tego samemu mielić. I trochę gotowych całych orzechów tygrysich, żeby po prostu zorientować nieco ryby i dać sobie więcej możliwości, jeśli chodzi o potem dobór przynęty. Teraz chciałbym Wam pokazać zestaw, który zastosuję właśnie w tym drugim miejscu, gdzie nęcić będę drobnymi ziarnami i tą taką smużącą mieszanką naśladującą ten pokarm, którym właściciel łowiska karmi regularnie ryby. Zestaw ten się różni diametralnie od tego wcześniejszego, z tego względu, że to dno tutaj jest dużo czystsze, nie zalegają na nim patyczki, więc mogę troszeczkę już sobie tutaj zrezygnować z pop-upa i łowić na to, co jest w zanęcie. Drugą różnicą jest sposób montażu ciężarka. Ryby, które żerują na niewielkim obszarze, na drobnej zanęcie, takiej właśnie jak konopie, pokruszone kulki i tego typu rzeczy, robią bardzo niewielkie ruchy i właściwie czasem stoją dosłownie minutami w miejscu. Dlatego potrzebujemy zestaw, który nam bardzo szybko będzie przekładał całą masę ciężarka na ostrze haczyka, jeśli ewentualnie jakaś ryba zassie naszą przynętę. Dlatego właśnie korzystam z ciężarka przelotowego, centrycznego. Natomiast tutaj również występują pocięte drzewa i inne zaczepy, dlatego ten ciężarek dobrze by było, gdyby też z zestawu mi się zrzucał po braniu. Dlatego tutaj mam takie ciekawe rozwiązanie, które daje mi jedno i drugie. Jest to ciężarek centryczny, jak widać. Pełna masa tego ciężarka automatycznie zacina nam amura czy karpia, w zależności od tego, co pobierze naszą przynętę. Natomiast wyprowadzenie tutaj w tym wypadku Klingon Leadera, czyli takiego letkoru bez rdzenia, powiedzmy miękkiego, za ciężarkiem i tylko wetknięcie krętlika tutaj do tego gniazda powoduje nam to, że po braniu To nam może całkowicie wyskoczyć. Czyli mamy i jedno, i drugie. Zestaw, w którym pozbywamy się ciężarka, możemy bezpiecznie holować, nie, bez obawy o to, że coś nam tutaj wejdzie w zaczepy, ale mamy też właśnie ten szybką reakcję ciężarka na branie. Do zmontowania takiego zestawu będzie nam potrzebny ciężarek, centryczny oczywiście, który posiada taką sztywną rurkę wewnątrz. Tylko takie do tego celu się nadają. Następnie potrzebujemy krętlik najlepiej z dwoma pierścieniami, jeśli mamy możliwość taki gdzieś tam dostać w sklepie. Nadaje się też z jednym pierścieniem. Należy zrobić bardzo prostą rzecz. Zmontować gumkę, która z reguły jest dołączona w zestawie do ciężarków, lub zamontować po prostu gumkę z bezpiecznego klipsa. Przywiązać letkor, czy tam letkor bez rdzenia do jednego z pierścieni, do drugiego z pierścieni przymocować przypon i pozostaje nam tutaj luźny krętlik pomiędzy tymi dwoma pierścieniami. Ten krętlik wchodzi po prostu tutaj do tego gniazda w ten oto sposób. Wygląda to następująco. I teraz tą gumeczką tutaj blokujemy sobie ten zestaw na tej rureczce. W takim montażu to wygląda tak jakby ten letkor przechodził przez środek ciężarka. Nic nie widać, można tym bezpiecznie rzucać, bo w tą stronę ten krętlik nam z tego gniazda nie wyskoczy. Także tutaj spokojnie można naprawdę bardzo mocne, dalekie rzuty oddawać. Nic nam tutaj nie przeszkadza. Całe działanie polega na tym, że ten krętlik nie jest połączony żyłką w środku ciężarka, tylko jest przeprowadzony na zewnątrz. Jeśli tylko coś pociągnie z tej strony, ten krętlik z tego wyskakuje. Utrzymuje się wtedy ciężarek wyłącznie na tej naszej gumeczce. Natomiast oczywiście po lekkim naprężeniu zestawu on automatycznie spada, pozostając nam zestaw już bezpieczny do holu. Przypon, który stosuję tym razem, jest bardzo krótki, ma jakieś 15 cm i zbudowany jest na bazie plecionki Armor Link, czyli bardzo miękkiej plecionki, ale bardzo, bardzo, bardzo mocno tonącej. Przez co gdziekolwiek by nam ten haczyk z tą przynętą się nie przemieścił wśród żerujących ryb, ta plecionka zawsze będzie nam się ładnie układać na dnie, płasko, nie odstawać, nie odstraszać tych ryb żerujących między nią. To jest bardzo istotne. Jest też bardzo, bardzo mocna, więc jeśli nam ewentualnie ryba niestety wejdzie gdzieś w zaczepy, to będziemy w stanie ją jakoś bezpiecznie doholować i ją uwolnić z tych zaczepów. Nie jest to, mimo tej miękkości, nie jest to plecionka słaba. Dalej mamy haczyk Fungaper. Jest to bardzo charakterystyczny haczyk. On ma praktycznie najkrótszy chyba trzonek, jaki w życiu widziałem. Taki tłuścioszek. Dzięki temu kształtowi on po prostu wkręca się bardzo, bardzo głęboko w mięso, nawet bardzo twardych pysków amurów. W tym wypadku absolutna konieczność, bo spodziewam się właśnie pod tym brzegiem tutaj złapać amura. Dalsza część tego tutaj zestawu to kawałek silikonowej rurki, którą mam nawleczoną razem z włosem na samą kolanko właściwie haczyka.
I tutaj nam włos praktycznie stoi w jednej linii z ostrzem i z grotem. Powoduje to bardzo agresywne obracanie się tego haczyka przy naprężeniu zestawu. To jest po prostu dosłownie centymetr i on automatycznie jest już wbity w mięso i wchodzi, dzięki temu, że jest bardzo ostry, po prostu wchodzi automatycznie do tego stopnia, że można obrócić rękę i on w ogóle nie spada. Tak samo dzieje się mniej więcej w pysku karpia czy amura. Jak tylko złapie się za skóreczkę, dostanie troszeczkę oporu z ciężarka, automatycznie już wisi i w żaden sposób nie jest w stanie się tego pozbyć. No i okazało się, że decyzja z przeniesieniem się na drugą stronę przyniosła oczekiwany skutek. Złowiłem parę ładnych amurków. Jeden z nich miał, jeśli dobrze pamiętam, 11 kg, także już bardzo ładna ryba. Zdecydowanie potwierdziły się moje przypuszczenia, że ryby dobrze zareagują na zanętę, która będzie naśladować pokarm, który im tu wrzuca właściciel. Smużąca zanęta, mieszanka różnych ziaren całych, pokruszonych i pokruszone kulki, które tworzyły właśnie bardzo fajną taką smugę, zadziałała świetnie. Podstawą tej mieszanki, którą właśnie tam wsypywałem, były mielone na grubo orzechy tygrysie. W takiej zanęcie, z dodatkiem oczywiście pełnych orzechów tygrysich, konopi z dodatkiem chili, całych i pokruszonych kulek Tangerine Dream, czyli mandarynka z serii Instant Action, mogłem sobie kombinować z różnymi przynętami. I okazało się, że istotniejsza była zanęta niż przynęta. Złowiłem amura zarówno na orzecha tygrysiego, jak i na pop-upa Tangerine Dream. Także tutaj zanęta zrobiła robotę i pozwoliła mi potem pokombinować z różnymi przynętami. Gdyby okazało się, że mam problem z jakimiś innymi małymi rybami, to wtedy nawet mogłem korzystać z 20 mm peletu i to też chętnie było zasysane przez amury. Także zdecydowanie polecam użycie ziaren, zwłaszcza latem, świetna metoda. Polecam.